Z górnego paska menu wybieramy moduł Klienci. Pojawia się kilka możliwości dodania kontrahenta. Po rozwinięciu paska zadań wybieramy polecenie Dodaj kontrahenta. Numer kontrahenta nadawany jest automatycznie przez program. Pojawi się on po wprowadzeniu i zapisaniu niezbędnych danych. Kontrahentowi można przypisać nazwę skróconą, co może ułatwić znalezienie kontrahenta w systemie. Nazwa linia 1 i linia 2 oznacza, że w tym miejscu wpisujemy pełną nazwę wprowadzonego kontrahenta. W polu NIP wpisujemy numer NIP danego kontrahenta, bez kresek. Program według odpowiedniego klucza sprawdza poprawność wprowadzonego numeru lub z kreskami. Wówczas maska NIP uzupełni się automatycznie. Jeżeli wpisujemy bez kresek, pamiętajmy o określeniu maski NIP, która pozwala na ustalenie, w którym miejscu na wydrukach mają pojawiać się kreski w numerze NIP. Jeżeli klient jest osobą fizyczną, uzupełniamy pole PESEL. Kolejnym krokiem jest określenie typu kontrahenta, np. krajowy lub zagraniczny. Mogą wystąpić także inne typy w zależności od zdefiniowania ich w słowniku. Następnie określamy rodzaj zapłaty. Po ustawieniu kursora w polu Rodzaj zapłaty pojawi się możliwość wyboru opcji z listy. Rozwijając listę poprzez klawisz F9 bądź też klikając myszą na ikonę trzech kropek, możemy wybrać sposób płatności. Obok tego okna pojawi się nazwa wybranego przez nas rodzaju zapłaty. Po wyborze przelewu jako rodzaju płatności powinniśmy określić ilość dni na przelew. W dolnej części formatki wprowadzamy adres kontrahenta, kod, miasto, ulicę. Jeśli występuje więcej adresów, to można je dodać. Zatwierdzenie następuje poprzez wciśnięcie przycisku Zapisz. Pojawia się wtedy informacja o tym, że kontrahent został dodany, po czym następuje przejście do głównego interfejsu.